Dobra, cześć, witajcie ziomeczki, z tej strony Neex, a ja witam was w pierwszym odcinku na moim kanale z nowej serii. Jest to seria Overwatch, gdzie łapiemy cheaterów i tak, moja ranga jest spowodowana nową aktualizacją w CSGO i tym, że wolę grać na niższych rangach. Tak, wiem, teraz pomyślicie, no, wolę grać na niższych rangach, albo kłamie, że spadł, spadł, tam. Ale nie, wolę grać na niższych rangach, bo ja czasami będę z wami grał sobie turniejowe tam na jakichś live'ach albo takich odcinkach i będę miał więcej widzów, to wolę grać sobie na niższej randze, żeby troszeczkę malały te rangi, żeby też inni jak będą ze mną grać na przykład Goldy 1, Goldy 2, nie wiem, Kałachy będą ze mną grać, to wtedy żeby im było łatwiej, a swoją rangę miałem oryginalną szeryfa. Mam 269 wygranych i trochę tam rzeczy. I temki nie aż takie dobre, tam solidne 2 na 10. I tak, pierwszy odcineczek na moim kanale jest już z Case Clickera zmontowany, jest wszystko dobrze. Jeśli się wam spodoba, nie zapomnijcie o zostawieniu łapeczki w górę. To bardzo motywuje, a teraz skończmy gadanie i przejdźmy do odcineczka z Overwatcha. A jeszcze jedna taka sprawa, będą troszeczkę lagi, bo wiecie, też nowy komputer też się musi troszeczkę ogarnąć. Czy ja dobrze widzę? On ma i takie dobre. Dobra, i tak. Dobra, X-raya czasami będę włączał. On ma wulkan. Dobrze, skupmy się teraz na tym demku. Nie no, nie widać nic podejrzanego. Kurde, X-ray mi się zbugował, dobra. To trzeba będzie bez X-raya sobie poradzić, jest mapka też dobra. Kostkę ma. A właściwie to bez tego co zróbmy. O, X-ray, dobra. To jeszcze sobie fleszyka na dojazd. O, tutaj nikogo nie ma, to jest... Ohoho! To jakiś smurf jest? O, Woodpecker tam rozdał z tego auga. Nie no, full auto. Solidne 2 na 10, także on nie może być odpalony, chyba że mu się aimbocik wyłączył, albo po prostu teraz jak stał, to mu się nie ogarnął, ale kosa, no i jeszcze by haksował, no to przesada trochę. Skiny ma dobre, wulkana jeszcze.
Nie, on chyba nie jest odpalony, nie wiem. Może po prostu jest lepszy jako smurf jest. Jeśli coś widzicie, czego ja nie widzę, to prosiłbym o komentarz. Nie no, to jest jakiś chyba smurf. Mi się zdaje tak. Drugi jest, nie jest pierwszy też. Nie no, to są normalne fragi, on nic nie ma, po prostu. To jest jakiś smurfik i tyle. Nie no, smurf to jest po prostu. Gra jak gra i tak Woodpecker. No oni chyba tutaj, nie wiem, kierują kogoś czy coś. Także ten odcinek będzie szybciutki, bo to jedna strona wygrywa i to Desaspektowi nie idzie za dobrze, on nie jest odpalony, jest po prostu lepszy od innych, jeszcze ci pierwsi u przeciwnych teamu, to kurde. Powyżej 100 pingu prawie wszyscy, jeden dolny tunel, zauważył go. Przepraszam za lagi, jeśli ten odcinek wrzucę i nie będziecie chcieli więcej odcinków z tego Overwatcha, to... O, pesteczka ładna. Jeśli nie będziecie chcieli odcinków więcej z tego Overwatcha, to po prostu usunę ten odcinek, bo nie chcę, żebyście oglądali czegoś, co wam się nie podoba i żeby były lagi, bo lagi są, to widzę. Już lepiej mieć tak, nie no, to jest jakiś smurf. Już lepiej mieć tak lagi niż jak na moim poprzednim komputerze, co nawet nic nie mogłem zrobić w sensie go, jak próbowałem nagrać Overwatcha. Po 22 fragi, no to The Suspect wyprzedził tutaj. To co chyba Woodpecker i The Suspect to oni, nie wiem, razem chyba grali ze sobą. I grają na pewno na jakieś mniejsze rangi. Nie wiem czemu na tej mapie tak mi laguje, akurat na Duście, przecież Dust to taka marna mapa. O, tutaj pesteczki. O, nie siadło, nie siadło. Wie co robi, także to nie jest odpał. O, tutaj piękna główka. Tutaj plecy też dobra głowa. 1 HP, no i tutaj już nie mógł tego pojedynku wygrać. Właśnie tam się strzelają w rolę, to zabrał jedną broń. I zdążył uciec, zdążył uciec. Dobrze. I tak, to o! Wziął ławkę na ostatnią rundę, także Asimowka, no to on nie jest odpalony, jest po prostu smurfem i ma dobre skiny, bo kto mądry by grał z takimi skinami na haksach. No.
Dobra, to chyba ten odcinek z Overwatcha wrzucę po tym, jak nagram, od razu pójdę go zmontować i pójdzie na YouTube'a, żebyście mogli obejrzeć coś. <laughs> Ty, o, trafił go przez niego, lol. Nie no, z takimi skinami toxic, no kurde. Po prawej będzie, ale on go nie widział, bo on nie ma, on jest czysty. Oni są po prostu słabi, tak mu wchodzą chamsko pod celownik po prostu i tyle. Lamb ma. Oni tam wszyscy mają jakieś kosy, Boże, Lamb ma kosę, Rose ma kosę. A tam są chyba jacyś kumple. Albo smurfy, które boostują innych. Ale tu haksów nie ma, to jest czyste. Jest 14-1, no to po prostu jest po tej stronie łatwiej. Jeden bije na shorta. Może troszeczkę jednak podgłośmy to. To tak, żeby słychać było. Jeszcze to sobie podgłoszę. Są na shorcie. Wychyla się. Zobaczył go. O, ładna głowa. Po prostu widział głowę. Też to widziałem tam. Bez tego X-ray jak się. I? Dobrze, ładna głowa. Nie no, The Suspect jest czysty. 28 fragów. Po prostu terroryści są słabi i tyle. Może tam czasami kogoś zabijają, ale... Jeszcze z takimi skinami, jakby koleś miał dostać bana, to chyba by się popłakał. Nie no, ładnie, dobra. Koniec demka, odcinek trwa 8 minut, bo po co dłużej i it's efficient evident. Także tego. Koniec Overwatcha, nie będę już nagrywał następnego. Jeśli ta seria z Overwatcha wam się spodoba, nie zapomnijcie o zostawieniu kciuka w górę, komentarza, żeby coś można było jeszcze zmienić. I widzimy się w następnym odcineczku. Także na razie, cześć i do następnego. Hej.